Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu ptfo.pl, a to jest pierwszy odcinek z nowego cyklu o nazwie Klanówka. Tak jak się pewnie domyślacie, prezentować w nich będę gameplaye z kolejnych rozegranych partii w ramach mojego klanu Starsi Panowie. Tym razem przyszło nam się zmierzyć z klanem The Fathers w trybie dominacji 10 na 10. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodoba. Jeżeli tak będzie, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i dodać portal do ulubionych. Tymczasem odmeldowuję się, Miniu z ptfo.pl.
No nie. Kurwa, nie no, trzech.
Przy Brawo jest ich sporo, przy Brawo jest ich sporo, naprawdę tam się podnoszą.
Na dole przy Brawo są pod flagą. Ta szmata zawiewa, że nic nie widać.
Co to pod schodami?
Dobra. Charlie? A nie, mamy to.
No nie.
Ajajajajajaj.
Po prostu kurwa, no nie.
Ale będę musiał robić pi, pi, pi.
Brawo.
Okej.
Jadą Brawo.
Aj, dobra, jeden pod flagą.
Na Alfę wchodzą od śniegu, od tyłu. No to się nie popisałem teraz. Na Alfie są na pewno.
Na brawo cisną się, uważaj, kieruj z góry strzelają.
Dobra, dobra, ja tu apteczkę mam.
Ajajaj, nie wychodź tam.
No kurwa. Ten wnuk jest niezły też.
Wow.
Uważajcie, uważajcie, oni będą wchodzić z tej Alfy. Dobra, zabiłem go, podnieś go. A, ty nie masz tego.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Dobra, ja podniosłem, ja podniosłem.
O, kto napierdala kulkami?
No ja mam.
To jest fajne.
Pytałem.
Tam ci ty się zaznaczyłem, delikwenta.
Już dostał?
O, to ty. Miniu.
No chyba zaraz.
Dobra, ja wracam na zimę i do C lecę.
Poczekaj, nie zapierdalaj tak, bo ja się nie mogę dogonić.
W znaczeniu nie uciekaj tak szybko, tak?
Uważaj, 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 uważaj.
Widzę, widzę.
Na Charlie będziecie mieli na śniegu tam na górze, w kratach. To najpierw sobie wyczyśćcie tam górę.
Dobra, Ikier, wal do nich, ja ich tutaj od boku. To chyba cały skład. Ja nie dostałem tego.
Chyba poszli. A, dojebałeś niezdrowo.
Okej. Już jeden.
O, tam mają snajpera czy coś.
Dobra, dostał.
Tak, dostał, dostał. Rzuć paczkę, Ikier.
Dobra, chodźcie lewą. Na B.
Nasi już biorą brawo, to ja przechodzę do Alfy.
Kurwa, skąd ja dostałem?
Dobra, to chodźcie prawą stroną alfa.
Skąd ja dostałem? Jakiś kurwa Czesiek z brodą.
A, wchodzą na alfę.
No i wychodzą śniegiem na alfę. Z alfy na Charlie.
Ajajaj, na Alfie jest ich sporo.
Kurwa.
Sporo na Alfie. Wiecie co, fajnie, że mamy taki wyrazisty ten nasz, jak się nazywa? Klan, tak? Bo jak mamy kilkama, to widać, czy to jest nasz, czy to nie nasz. A na brawo dostałem na dole.
Ja padłem na dole. Jest koleś, wchodzi na brawo i podniósł tego drugiego, co ja zabiłem, także...
Tak, dwóch na brawo. Tam w tym rogu, w którym można przejmować.
Kurwa, akurat przeładowywał, no. Jest.
Zaraz się podniosę. Aj, ten pad, ale z drugim już zaraz. Aj.
To nie obiecuj, nie obiecuj.
No co, nie, mogłam ciebie do podnieść i byś dostał kulkę w łeb. Na alfie są.
Tylko nie w łeb.
Siedzą. W czuprynę?
W łepek się mówi.
1% mi zostało, no kurda mać.
<laughs>
Ten wąski na alfę
Na alfie jest ich w cholerę! Uważajcie.
Tak.
pilnuje jeden
No.
I uważajcie, bo już sobie ten kampią w tych celach pomiędzy, tych na środku, pomiędzy Alfa a Brawa.
z prawej tam też. Dobra.
A ja pilnuję brawo od Alfy. Jest jeden gość. Dostał.
Mamy? Ikier, podlecz się. Oj, schodami z alfy wchodzą. Oj, dobra. Podniesiesz?
Spoko, spoko.
Ja nie mam podnoszajki jakby co.
Tam był jeden gość, Bini, uważaj. Trochę oberwał, ale uciekł chyba na prawo. Jest jeszcze jeden w rogu, jeden w rogu, plecy, plecy, plecy!
Lewa strona. No.
Przeżył tam ktoś z was?
Nie. Nie.
Jak to nie, jak widzę, że ktoś przeżył? Wstajesz, Justyna?
Kurwa, ja zabiłam go. <laughs>
O kurwa! Pierdalaj, miauczek! <laughs> Zabijaj, kurwa!
Ja pierdzielę. O.
Jak chłop... Strzelałem przez pudełka kartonowe i naboje z digla nie przelatują przez nie, no.
<laughs> No bo te pudełka są z kevlaru, ty.
Świetne to było.
<laughs>
Kurwa, granat puścił jeszcze. Dobra, przyjmijmy tą alfę cholerną w końcu.
Justyna, to ty poleciałaś na tym granacie?
Nie, teraz nie.
A, bo to tak fajnie to wyglądało w moją stronę, tak.
Się kurwa podnoszą.
Już znowu na alfie siedzą, wiecie? Nie wiem, czy ktoś tam jeszcze jest.
Tak, ja już.
Bylim.
Wchodzą na alfę wąskim przejściem. Uważajcie na plecy też.
Ja im wchodzę na plecy teraz.
Podnoszę się.
A, dobra, dwóch wyjąłem. Czysto.
Dobra. Lecimy na C.
Tak, uważajcie, bo mogą nam wchodzić na C. To znaczy z C. Jest!
Kurwa magazynek załadować.
Mamy.
Jeszcze jeden.
Granaty jest.
Jeszcze jeden jest.
Dostał.
Podnoszą się.
Nie, nie, nie podniósł go, nie podniósł go.
Nie zdążył.
Kurwa, te granaty długo się ładują.
Ej, w ogóle ten żołnierz przeciwnika strasznie zdradza, jak mówi, mamy rannego albo coś ten deseń.
No.
To jest takie irytujące. Chcesz po cichaczu podnieść, a tu nie ma szans.
Gdzie mnie to skurwysyn jeden?
Z lewej strony.
O. Jak nie jeden, to kurwa.
Pod filarami,
Pod schodami jest na
Na alfę znowu.
pod schodami.
brawo jeden.
Na alfę opierdalają.
Fajny tekst.
<laughs>
Ajajaj, ale wyskoczyłem na gościa.
Spoko, dostał. Jeszcze jeden.
Dzięki.
Okej. Jeszcze jeden. Jeszcze dwóch, jeszcze trzech.
Ajajajajaj. No, no, tam sporo, sporo.
<laughs> Jeszcze czterech.
Czterech, pięciu.
A to widzisz, to masz lepszy chyba, lepszą kamerę. Bo ja widzę tylko czterech.
Ten kutas jest mój.
Nie, najlepszy to jest ten. Ja jestem Godzilla, on nie Japonia.
<laughs> Ten kutas musi zginąć.
Deagle Power.
Ej, podnosić,
Brawa, brawa, brawa.
Dobra, brawo, biorą.
To lecimy.
Ale czekali. 3, 4, 5, 6 gości w tym korytarzu między Alfa a Brawa.
Ja pierdzie.
Cała ekipa biegnie teraz na Alfę. Znaczy może nie cała, ale większość.
Teraz no, sześciu.
Większe pół.
Kurwa, gdzie ja dostałem?
Oj, oj, oj.
A i podniosłam kogoś, ale jeszcze tutaj przy tym siedział. A, brać. O, super. Jeszcze na brawo pod flagą.
To teraz cię załatam.
Już chyba tyle.
Nie, chyba już nie ma ich.
Wszyscy biegną. A co to było? Pobiegli do Alfy od zimy.
Z góry walą od śniegu.
Tak, od śniegu sporo ich wchodzi.
Od śniegu, tak jest.
Mój granat jakoś nie dolatuje tam, muszę mocniej machać.
Źle rzucasz.
No, słaba ręka.
Znaczy, wiesz co, jeżeli używasz tego granatu RGO, to w miarę szybko wybucha, także to <laughs> o ścianę się może nie odbić.
Ja tylko ten używam, kurwa. Poda mi lecą teraz na alfę tą lewą.
No ja jestem na Charlie, jakby co, ktoś się może na mnie respić, pomóc mi przejąć.
Dobra.
Aj, aj, aj.
Dobra, ja lecę na Alfę już od tego, od śniegu.
O.
Ja tu już za tobą.
Jeszcze sobie macać na tej.
Uważajcie, bo tam koleś na nas czeka już.
A, kampi, kampi, kampi.
Pogoniłem go trochę, ale jeszcze żyje.
Ucieka.
Nie wiem, gdzie on kurwa jest.
Kurwa, w rogu tu po lewej zaznaczony jest, ale no dostał.
Dostał, dostał.
Jeszcze. Aha, nie, myślałam, że to ikier.
Słyszałem jego karabin, wiesz, pomimo tłumika. Ajajajajaj. Dobra zadyma na tym, na Alfie. Jak zresztą zwykle. Na Alfie jest fajnie.
Dobra, ja jestem na brawo. O, ktoś chodzi.
Oj, ktoś gada z góry. Z góry, z góry rzucają, na prawo, z góry. Przynajmniej skaczą na dół.
Bez szans.
Podniosę?
Ale ładnie, 100 do 0.
No ładnie.
Jakie to było zorganizowane, autokary popodstawiali.
<laughs> Dokładnie.